Dzień dobry, witam buddyjskie świry. Na dziś mam taką rozkminkę, że mm, troszeczkę walnę truizmem, że nie doceniamy wielu rzeczy, e, jak to się mówi z angielskiego, we're taking it for granted, nie? Czyli że nie doceniamy jakby tych rzeczy i bierzemy, że coś, zakładamy, że coś i tak jest codziennie, no, jest takie zwykłe i nie, nie doceniamy tego, nie? To jest oczywiście truizm, ale rzeczy takie jak, nie wiem, jak to w ogóle, że na przykład oddychamy, jaki to w ogóle jest cud, że, że to wszystko tak się fajnie tutaj dzieje, że oddychamy, że mamy powietrze i tak dalej, nie? To, że nie wiem, słońce wschodzi, potem zachodzi, yy, jak się dziecko śmieje, czy nawet w ogóle ktokolwiek, że się śmieje, jakie to jest piękne i nie doceniamy pewnych tych rzeczy. Yy, I jeżeli ktoś miał yy, jakiś tam związek yy, z depresyjnymi stanami, tak bym powiedział, jest to łagodniejsze określenie niż depresja, bo nie, nie mam depresji, coś tam, nie? Yy, To właśnie wtedy problem jest to, że kurde, to wszystkich ludzi coś napędza i tak dalej, a mnie nic nie cieszy, mnie nic nie jara i tak dalej, nic mi się nie chce, nie, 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 zamknij mordę, nie? I cóż, i jeżeli ktoś był w tym punkcie, to tak jak kiedyś to chyba wspomniałem, że, że można podzielić swoje życie na to, co było kiedyś, gdzie motywacją były jakieś tam osiągnięcia, zdobywanie pewnych rzeczy i tak dalej. A życie po, kiedy nawet już te osiągnięcia nie są jakieś tam, z-, jest tam jakaś, jakiś element miałkości, że tak powiem, i okej, niech, i niech on sobie będzie. Natomiast kiedy przychodzi górka w jakimś sensie, to jest coś takiego, że wow, chce mi się wyjść na zewnątrz, chce mi się iść pobiegać, chce mi się iść zrobić cokolwiek, nie? I wtedy te rzeczy wydają się być właśnie takimi cudami, takim czymś, czymś niesamowitym, że ja robię jakieś normalne rzeczy. Ja tak już miałem jakieś takie pierwsze podrygi, yy, jak były górki, dołki w zakładach i jak miałem coś takiego, że mm, siedzę w tej chacie jak jakiś tak, taka smutna pizda za przeproszeniem, albo i bez, yy, i że nawet nie mam siły, żeby wyjść na zewnątrz i tak dalej. Też się jeszcze bardziej w to yy, wkopuję, że tak powiem, tym swoim nadmiernym myśleniem. Jak źle o sobie myślę, yy, i pamiętam jak po jakimś, nie wiem, po tygodniu na przykład, że poszedłem pobiegać, albo w ogóle, że poszedłem do Biedronki i zakupy robię i taki zadowolony z tym koszykiem, że jakąś tam kupiłem sa- sałatkę i sobie zrobiłem jakiegoś tam kurczaka panierowanego z keczupem, bo jeszcze się nie znałem na dietetyce i myślałem, że gluten jest okej. Nie no, to troszeczkę pół żartem, pół serio. Natomiast jakby rozkminka, jaką dziś mam, yy, to właśnie to, żebyśmy od czasu do czasu, kiedy jest już, zdarzy się już ten cud, że nam się chce cokolwiek zrobić, cokolwiek by to nie było, to żeby wziąć ten moment i zauważyć, że wow, chce mi się, jakie to jest fajne i żeby docenić ten moment i w miarę możliwości, żeby jeżeli już coś robimy z taką chęcią, bez zmuszania się, Żeby postarać się, żeby to było czymś specjalnym, nawet jeżeli to nie jest, bo tak właśnie to jest to, że w naszej głowie jakby ludzie, którzy powiedzmy już mają jakieś tam doświadczenie ze stanami depresyjnymi, już nic nie jest tak naprawdę jakieś tam super i tak dalej. Nie wiem, jakbym teraz był na miejscu, nie wiem, Messiego w Barcelonie, no okej, no wygrałem tam milion pucharów, mam miliard na koncie i coś tam, no okej, no spoko, no i co z tego, no. No. I cokolwiek, żaden jakby masakryczny sukces nie jest już tym czymś mega, co kiedyś wierzyliśmy, że, że da nam wyzwolenie i wygramy życie i tak dalej. Nie wiem, czemu dzisiaj wyjątkowo mówię w drugiej osobie, natomiast cały czas, czy w drugiej osobie, w liczbie mnogiej, pierwszej osoby, w pierwszej osobie, ale jakby cały czas mówię o swoich przeżyciach, że już nic nie jest takie ekstra super, ale kiedy dochodzi do tego momentu, że chce mi się coś zrobić, chce mi się iść na siłkę, cokolwiek, chce, iść mi, chce, i chce mi się iść pobiegać, czy porozmawiać z kimś i to mi nadaje tak, wow, chce mi się. To jest całkiem inny wymiar e, i niech ten wymiar jakby pochodzący z tej świadomości, że wow, chce mi się, że ja wziąłem, poświęciłem pięć sekund na to, żeby zauważyć, jakie, że mi się chce i to docenić. E, I starajmy się, niech to będzie jak najbardziej specjalne właśnie, niech to będzie pełne świadomości, że wow, chce mi się. E, I jeżeli da się dodać jakiś element do tego właśnie, e, czy to wiedzy, że jak o, chce mi się iść na siłkę i tak dalej, to już niech to nie będzie pójść na siłkę i no, jestem na tej siłce i no, to sobie porobię to, to sobie porobię to, nie? Tylko jak to, niech to będzie miało jak najwięcej sensu. Czyli ja pogadam z kimś, jakimś kolegą, koleżanką, co się na tym zna, yy, jakiś system treningowy się zrobi i to będzie miało po pierwsze jeszcze więcej sensu, ale też na przykład tutaj będzie większa szansa na to, że będzie jakaś konsekwencja w tym wszystkim. Jeżeli chce mi się, nie wiem, pójść na spacer, to żeby zrobić, przez to, że jest tutaj dużo świadomości i jakby doceniamy to, że chce mi się, jest większa szansa, że, że będzie w tym, będzie, że to nie skończy się na jednym wyjściu, tylko może załapiemy jakiegoś bakcyla, czy jak to się mówi, że, że, żeby robić to częściej, a przez to też częściej, żeby, żeby żyć jak normalny człowiek, wiadomo. Mm. Ale cieszyć się tym życiem z tych najprostszych rzeczy, bo jak to się mówi, e, proste przyjemności, najcenniejszy towar.
Browar, proste przyjemności, najcenniejszy towar. To getto.